Hej, witajcie na moim kanale. Na imię mam Agnieszka, a za kamerą Mariusz.
Cześć!
Jeśli szukacie pomysłów na pyszną domową wędlinę, koniecznie zostańcie do końca. Dziś przygotuję domowej roboty, bez sztucznych dodatków, delikatną wędlinę na kanapki. Obejrzyjcie film, bo zrobię rewelacyjny schab gotowany. Zapraszam! Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i cieszę się, panie Emilianie, że skorzystał pan z mojego przepisu na chleb keto. I cieszę się, że chlebek smakował. Pozdrawiam! Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Do zrobienia gotowanego schabu oczywiście potrzebujemy ładny, piękny kawałek schabu. Ja kupiłam tutaj kilo dwadzieścia schabu i taki schab również możecie upiec w piekarniku z mlekiem. Kliknijcie kartę. Schab tylko oczywiście myjemy i nie musimy osuszać. A teraz potrzebujemy garnek, potrzebujemy wodę i do tego garnka wrzucamy przyprawy. Będzie nam potrzebny kminek, cały, niemielony, pieprz czarny w ziarnkach, ziele, przepraszam, liść laurowy, bo ziele też będzie, majeranek, potrzebujemy taką porządną łyżkę. Ja dodam dwie łyżeczki, bo łyżka tutaj mi się nie mieści. Potrzebujemy jeszcze musztardę i może być ostra lub łagodna. Sól i całość zaczynamy już podgrzewać, a w tym czasie sobie jeszcze pokroimy cebulę.
Dodajemy cebulę do wody i przypraw. I doprowadzamy do zagotowania. Woda z przyprawami się zagotowała, wrzucamy nasz kawałek schabu. Jak się woda znowu zagotuje, to od tego momentu gotujemy przez piętnaście minut na wolnym ogniu. Jeśli lubicie cukinię, to również schab możecie zrobić z cukinią pieczony w piekarniku. Kliknijcie kartę. piętnaście minut minęło, wyłączamy, zdejmujemy z kuchni i zostawiamy tak na cztery godziny, żeby wystygło. Po tych czterech godzinach znowu stawiamy na kuchnię i będziemy znowu gotować. Widzimy się za cztery godziny.
siedemnasty.
Po czterech godzinach przeciskamy czosnek lub też kroimy i dorzucamy tutaj do garnka. Oh, wow. Przykrywamy i znowu stawiamy na kuchnię i doprowadzamy do zagotowania i gotujemy kolejne piętnaście minut. Po piętnastu minutach wyłączamy i zostawiamy do wystygnięcia. Jak schab tutaj w tej wodzie wystygnie, wyciągamy go, osuszamy i wkładamy do lodówki, żeby się schłodził. I po schłodzeniu możemy kroić.
Zanim wezmę się za nagranie kolejnego przepisu dla Was, to chcę Wam pokazać, jak wyszedł schab gotowany. Muszę go pokroić na plasterki. Pierwszy plasterek jest grubszy, bo musiałam wyrównać. Schab gotowany jest delikatny i aromatyczny i nadaje się do każdego chleba czy też bułeczek keto. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. A na sam koniec polecam Wam pyszną roladę ze schabu z porem i marchewką, a tu znajdziecie nasz najnowszy film. Pa!
Pa! Pa! Pa!